KT7 CNC budową maszyn zajmuje się od wielu lat. Jesteśmy firmą, która dynamicznie się rozwija i stawia na nowe technologie. Naszą pasją było, jest i będzie dążenie do wysokiej jakości i niezawodności tworzonych urządzeń. Od lat zajmujemy się automatyką przemysłową, elektroniką oraz budownictwem. Dzięki wykwalifikowanemu zespołowi oraz zdobytemu doświadczeniu rozwinęliśmy kolejną gałąź naszej działalności. To KT7 CNC produkująca ustandaryzowane wypalarki służące do cięcia blach. Produkujemy plotery do przecinarek plazmowych, idealnie nadających się dla małych i średnich przedsiębiorstw oraz działów utrzymania ruchu. W odpowiedzi na potrzeby rynku stworzyliśmy gamę niezwykle solidnych i precyzyjnych maszyn dostępnych w przystępnej cenie dla szerokiego grona odbiorców w szerokim zakresie pól roboczych oraz zdolności przebijania. Komputerowe wsparcie procesu projektowania oraz wyeliminowanie błędów na etapie wirtualnego modelu przy seryjnej produkcji pozwoliło nam na obniżenie ceny, a jednocześnie zachowanie najwyższej jakości, którą poznać można po szczegółach, takich jak precyzyjna obróbka elementów, wykorzystywanie w procesie technologicznym nowoczesnych narzędzi, maksymalne usztywnienie konstrukcji przez wykorzystanie technologii CNC, zabezpieczenie antykorozyjne konstrukcji poprzez jej ocynkowanie i wysokiej jakości farby. Seryjna produkcja w połączeniu z niebywałą precyzją montażu pozwoliły nam uzyskać pełną powtarzalność budowanych maszyn. Wykorzystując podzespoły najwyższej jakości gwarantujemy bezawaryjną pracę. Dodając do tego proste, polskojęzyczne, autorskie oprogramowanie i precyzję wykonania otrzymaliśmy maszynę idealną dla większości przedsiębiorstw zajmujących się obróbką metalu. Dzięki połączeniu wszystkich tych cech uzyskaliśmy produkt o konstrukcji łatwej w obsłudze i serwisowaniu. Maszynę pozwalającą Państwu na wycinanie potrzebnych elementów tu i teraz, bez konieczności tracenia czasu na kolejki i długie oczekiwania na realizację zamówień w firmach zewnętrznych. Silną pozycję marki KT7 na rynku budujemy m.in. poprzez osobiste spotkania z naszymi klientami oraz poprzez udział w licznych imprezach targowych, gdzie nasze stoiska są oblegane przez zwiedzających zainteresowanych naszymi maszynami. Gwarantujemy profesjonalne oraz indywidualne podejście do potrzeb klienta. Krótki czas realizacji zamówienia, pomoc w doborze odpowiedniego systemu finansowania, pomoc w montażu oraz uruchomieniu urządzenia, bezpieczeństwo pracy, niskie koszty użytkowania, 12-miesięczną gwarancję z możliwością rozszerzenia, kompleksowe szkolenie dla operatorów. Naszym ogromnym atutem jest dostępność standardowych maszyn od ręki. Dostarczamy bezkonkurencyjną jakość za rozsądną cenę.
KT7. Poznaj możliwości naszych maszyn.